O. O, teraz. No już. Śpi, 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 śpi. Oj, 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 coś się ślini. Oj, oj, oj. <laughs>
Co, będzie dalej spać?
No nie wiem, no tak coś tam go... Oj nie, oj nie, chyba nie. Chyba nie, bo coś ciumkam. Chociaż? Oj, coś łapki za bardzo chodzą i buźka się otwiera. Aaaa, ja zrobiłem. Oj, nie płacz, nie płacz. Metro Goldwyn Mayer normalnie. O, oczko otworzyłem, oczko otworzyłem. Oj, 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 jeść, jeść chcę. No. Czerwona buźka. No już, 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 już. Już. Oj, oj, oj. Oj, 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 tak. Miśko malutki. Oj, oj, oj. No już, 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 Szymku.
Już idziemy się wreszcie porządnie nakarmić, kochani.
No już, już, już. Będzie jedzonko teraz, tak.
Wiem, że to była ciężka próba.
O.
Chodź.
Oj, jaki jestem.
No.